Rozdział dwudziesty ósmy. O czternastej, kiedy sąd zebrał się na nowo, Hamilton Burger, wyraźnie czymś bardzo zaniepokojony, powiedział: Wysoki sądzie, w sprawie tej zaistniała szczególna sytuacja. Miałem wszelkie powody, aby uważać za możliwe łączenie osoby Perry Masona z narzędziem zbrodni, ponieważ znaleziono na nim odcisk jego palca. Miałem też nadzieję dowieść, że Mason był z oskarżoną koło garażu w czasie, w którym został zamordowany człowiek. Dowód rozpoznania został odbity jak piłka, bo niedawno pomysłowy trik prawny, na co chciałbym zwrócić uwagę Wysokiego Sądu. Świadek mógł z pewnością dokonać rozpoznania. Tak, oczywiście, odparł sędzia Osborne. Takie są złe strony dowodów opartych na rozpoznaniach. Świadek widział wysokiego mężczyznę w jasnobrązowym płaszczu i szarym kapeluszu. Nie widział dokładnie z bliska jego twarzy. Wielu mężczyzn może odpowiadać temu opisowi. Zidentyfikowanie kobiety jest bardziej przekonywujące dzięki opisowi jej oryginalnego stroju, ale wysokich mężczyzn w jasnobrązowych płaszczach i szarych kapeluszach było w mieście w czasie, kiedy świadek Goshen widział tę parę koło garaży, prawdopodobnie parę tysięcy. No ale tylko jeden Perry Mason mógł zostawić odcisk palca na wewnętrznej stronie rewolweru należącego do jego klientki, odparował Burger. No, jeszcze pan nie udowodnił, że rewolwer należał do jego klientki, powiedział Osborne. No, przyznaję, wysoki sądzie, że sprawa y, skomplikowała się trochę, odparł Burger, ale jeżeli sąd pozwoli mi działać, myślę, że będę mógł właściwie ocenić trik, dzięki któremu wprowadzono w błąd świadka. Sędzia Osborne uśmiechnął się. No, sąd pozwoli panu działać, jeżeli będzie pan przedstawiał dowody, panie Burger. O, proszę bardzo, proszę wezwać Sadie Milford. Sadie Milford, zadbana kobieta koło czterdziestki, była administratorką bloku, w którym mieszkała Lucille Barton. Zeznała ona, że garaż należał do, garaże należały do mieszkań i były zamykane. Mieszkanie numer dwieście osiem miało również garaż i Lucille Barton dostała zapasowe klucze i do mieszkania, i do garażu, kiedy się wprowadziła.
Kto miał te klucze? Lucille Barton. Czy ma pani poświadczenie odbioru? Tak. Czy jest na nim podpis Lucille Barton? Tak. Złożyła pani podpis, złożyła ona podpis w pani obecności? Tak. Chcę to dołączyć do dowodów, powiedział Hamilton Burger. Nie stawiam sprzeciwu, powiedział Mason. Chce pan zadawać pytania? Tak. Mason wziął do ręki poświadczenie i zapytał, to pani dała Lucille Barton te cztery klucze, dwa do mieszkania i dwa do garażu? Tak. Dziękuję, powiedział Mason. To wszystko. Następnym świadkiem Burgera był pracownik stacji benzynowej, który zeznał, że piątego tego miesiąca po godzinie szóstej wieczorem Lucille Barton podjechała do stacji Chevroletem z jasnobrązową karoserią. Stwierdził, że motor był aż tak rozregulowany, że wóz bez przerwy podskakiwał i gaźnik strzelał. Wyregulował wszystko, co mógł, ale nie mając czasu i odpowiednich narzędzi, poprawił tylko tyle, że gaźnik nie hałasował już tak podczas jazdy. O której godzinie oskarżona przyjechała? Zapytał Hamilton Burger. To było jakieś piętnaście, może dwadzieścia minut po szóstej. A kto prowadził wóz? Panna Barton. Czy znał ją pan przedtem? Tak. Ona zawsze kupuje u nas benzynę. Czy panna Barton i oskarżona siedząca obok pana Masona to ta sama osoba? Tak. To wszystko, powiedział Burger. To wszystko, powtórzył Mason, uśmiechając się. Nie mam więcej pytań do świadka. Proszę wezwać Stevena Argyle'a, polecił Burger. Argyle zajął miejsce dla świadków i podał, że mieszka przy West Casino Boulevard numer dziewięćset trzydzieści osiem, ma lat pięćdziesiąt pięć. Potwierdził, że zatrudniał Hartwella L. Pitkina w charakterze szofera i że Pitkin pracował u niego do śmierci. Kiedy widział pan Pitkina po raz ostatni? Zapytał Burger. Tuż po piątej. A gdzie był wtedy? Przed budynkiem, w którym mieści się biuro pana Masona. Czekałem na pana Masona i nagle przypomniałem sobie, że Hartwell ma wolny wieczór. Zszedłem więc na dół i chociaż byłem na niego zły, powiedziałem mu, żeby zabrał wóz i odjechał do domu. Czy wie pan, co się stało potem? No, wiem tylko tyle, że samochód był na miejscu, kiedy wróciłem do domu.
O której to było? No, to mogło być... A, to było po powrocie ze szpitala, gdzie odwiedziłem pacjenta i omówiłem z nim sprawę odszkodowania i... Niech pan nie mówi o tej sprawie, przerwał mu Hamilton Burger. No, dzięki oszukańczym manipulacjom pana Perry'ego Masona straciłem parę tysięcy dolarów, warknął Argyle. No, to nie ma nic do rzeczy, mówił Burger uspokajająco. Niech się pan opanuje i powie nam pan, co pan wie o tej sprawie. No, wróciłem do domu około dziewiątej trzydzieści, no może była dziesiąta, i widziałem samochód na swoim miejscu. Może pan zadawać pytania, zwrócił się Burger do Masona. A skąd pan wie, że był na miejscu? Zapytał Mason. No bo musiał tam być. Drzwi garażu były zamknięte. Ale pan nie sprawdzał po powrocie do domu, czy samochód rzeczywiście tam był? No nie. A jak pan wrócił do domu? No, podwiózł mnie mój towarzysz, pracownik biura ubezpieczeń. O której godzinie pana przywiózł? No, między wpół do dziesiątej a dziesiątą. I poszedł pan od razu do łóżka? Nie, tak około jedenastej. Kiedy pan zajrzał do garażu, żeby sprawdzić, czy stoi tam samochód? No, około drugiej nad ranem. Zadzwonili do mnie z policji i zawiadomili, co się stało z moim szoferem. Zadali mi parę pytań i powiedzieli, że zaraz u mnie będą, więc wstałem, ubrałem się i właśnie szedłem do garażu, kiedy nadjechała policja. I pana samochód był w garażu? Tak. Zdaje się, że ma pan do mnie żal, panie Argyle, powiedział Mason. Osobiście uważam, że jest pan godny pogardy, odparł Argyle. A dlaczego? No, wiedział pan o tym, że miałem powody przypuszczać, że mój szofer miał wypadek samochodowy i namówił mnie pan do zadośćuczynienia bezpodstawnym roszczeniom. Ostrzegam pana, panie Mason, wytoczę panu sprawę o oszustwo i... O, a więc myślał pan, że to szofer prowadził wóz? Oczywiście, ja go na pewno nie prowadziłem. Byłem jednak odpowiedzialny za czyny mego pracownika. Czy to ma jakiś związek ze sprawą? Zapytał sędzia Osborne. No, uważam, że ujawnia to motywy i nieprzychylne nastawienie świadka, odpowiedział Mason. Ależ tak, wyjaśnijmy to, powiedział Burger, zacierając z zadowoleniem ręce. Chciałbym ujawnić wszystkie fakty.
I o wszystkim się pan dowie, odparował mu Mason. Panie Argyle, może pan nam opowie swoją wersję wydarzeń. No, piątego, około trzeciej po południu, pan Mason przyszedł do mnie do domu. Pitkin był obecny przy tej rozmowie. Pan Mason oznajmił mi, że posiada niezbite dowody na to, że mój samochód spowodował wypadek i uciekł. W tym wypadku jego klient odniósł poważne rany. Zwrócił mi uwagę na ślady uderzenia i wygięcia na błotnikach i, i cóż, no, pomyślałem, że ma rację. Dlaczego myślał pan, że mam rację? Zapytał Mason. Bo mój szofer miał jakieś kłopoty z samochodem tego dnia. Chciał się, jak widać, go pozbyć i powiedział, że został ukradziony. Zawiadomił mnie o tym i prosił, abym poszedł z nim na policję wyjaśnić okoliczności, w jakich to się stało. Poszedłem z nim do miejsca, gdzie zostawił samochód i, i zauważyłem, że pił i że był czymś bardzo zdenerwowany. Byłem dość sceptycznie do niego nastawiony, ale obawiałem się, że wpadł w tarapaty, w które może i mnie wciągnąć. Wróciłem do klubu i zadzwoniłem na policję, zawiadamiając o kradzieży samochodu. Osobiście uważam, że samochód nigdy nie został skradziony. Policja znalazła go w dzielnicy handlowej, gdzie stał zaparkowany przed hydrantem. Mhm. I dlatego po wysłuchaniu tego, co powiedziałem, uznał pan, że będzie taniej odnaleźć Finchleya i dojść z nim do porozumienia za plecami jego adwokata, prawda? Spytał Mason. Nie myślałem o czymś takim. Ale zrobił to pan, co? Ja tylko dowiedziawszy się, że człowiek został poważnie zraniony, chciałem coś dla niego zrobić. Bardzo się tym wszystkim przejąłem. Poszedłem do pańskiego biura i spróbowałem pana spotkać, ale pana nie było. Widocznie <laughs> przebywał pan u swojej klientki, Lucille Barton. A jest pan pewny, że tam byłem? Zapytał Mason. No nie no, nie jestem. Czy ma pan jakiś powód, aby przypuszczać, że tam byłem? No, o ile zrozumiałem dobrze, policja. Nie, nie, cofam to, co powiedziałem. Odpowiedź brzmi nie. Nie wiem, gdzie pan był. W porządku. Był pan u mnie w biurze i powiedziano panu, że wyszedłem. Tak. Gdzie w tym czasie znajdował się pana szofer? No, siedział w moim samochodzie marki Buick, zaparkowanym przed domem, w którym mieści się pańskie biuro.
I znalazł pan tam miejsce do zaparkowania? No, mój szofer je znalazł. Kiedy wysiadłem przed głównym wejściem, zauważyłem, że nie ma miejsca do parkowania, więc powiedziałem mu, żeby krążył dookoła, dopóki nie znajdzie wolnego miejsca blisko wejścia. Prawie natychmiast takie znalazł. A więc czekał pan na mnie, tak? Tak, proszę pana. Koło szóstej zadzwoniłem do swego agenta ubezpieczeniowego i powiedziałem mu, że próbuję porozumieć się z panem w sprawie ustalenia odszkodowania za wyrządzone szkody. Przyszło mi po prostu na myśl, że to nie w porządku załatwiać takie sprawy bez porozumienia się z nimi. Oczywiście agent ubezpieczeniowy podsunął panu myśl, że będzie to pana mniej kosztowało, jeżeli porozumie się pan bezpośrednio z poszkodowanym, prawda? No, mój agent ubezpieczeniowy prosił, żebym poczekał na niego w holu i nie rozmawiał z panem pod żadnym pozorem, zanim się z nim nie spotkam. Kiedy przyjechał, oddałem sprawę całkowicie w jego ręce. Ale poszedł pan do szpitala i próbował pan załatwić sprawę z moim klientem za moimi plecami, prawda? O, za pańskimi plecami. Nie wiem, co pan przez to rozumie. Próbowałem się z panem skomunikować, ale nie było pana w biurze. Nie mam zamiaru wyczekiwać cały dzień na prawnika, który ugania się za jakąś rozwódką. A mój czas jest cenny. A kiedy biuro ubezpieczeniowe ustaliło już wysokość odszkodowania, zapłacił pan dodatkowo z własnej kieszeni pewną sumę, prawda? Tak, to prawda. A dlaczego pan to zrobił? No, ponieważ uważałem, że temu młodemu człowiekowi należy się więcej niż to, co mu dawało towarzystwo ubezpieczeniowe. No, nie jestem żadnym filantropem, ale z drugiej strony nie muszę zarabiać pieniędzy na cierpieniu młodego chłopca. No, bardzo szlachetne uczucia, zauważył Mason, tyle, że chce pan przekonać sąd, że na podstawie tego, co panu powiedziałem, pan nie tylko przyznał się do odpowiedzialności za wypadek, ale jeszcze dodatkowo zapłacił pewną sumę. No, myślałem, że jest pan prawnikiem godnym zaufania. O, teraz wiem, że nie. Kiedy pan mi powiedział, że ma dowody, myślałem, że rzeczywiście je pan ma. Mason uśmiechnął się. Och, jaki pan szlachetny, bardzo szlachetny i obłudny, panie Argyle. Uważa mnie pan za godnego pogardy, a sam daje łapówkę portierowi, żeby przysiągł, że nie wychodził pan z klubu tego popołudnia. Czy aż tak bał się pan być zamieszanym w to, co pana szofer mógł zrobić? To nieprawda.
A dał pan portierowi pieniądze? Napiwek jak zwykle. Ile? O, to nie ma nic do rzeczy. Ile? Zgłaszam sprzeciw, wysoki sądzie, zawołał Burger, zrywając się ze swego miejsca. Ten człowiek jest z rozmysłem dręczony. Odrzucam sprzeciw, sapnął sędzia Osborne. Ile? Zapytał Mason. No, myślałem, że daję mu pięć dolarów, ale byłem po paru kieliszkach i było ciemno. A potem zorientowałem się, że brakuje mi pieniędzy, więc pewnie pomyliłem się i dałem mu więcej. Sto dolarów? No, chyba tak. Przez pomyłkę? No, przez pomyłkę. Nie prowadził pan samochodu trzeciego po południu. Tego jest pan pewien, prawda? Tak. Wobec tego wiedział pan już wtedy, że jedyną osobą, która mogła spowodować wypadek, był pański szofer. No, ktoś mógł ukraść samochód. Gdyby tak było, nie odpowiadałby pan za wypadek, powiedział Mason. Jako człowiek interesu dobrze pan o tym wie, panie Argyle. No, rozumiem, o co panu chodzi. Po pana wyjściu przycisnąłem mojego szofera do muru i w końcu przyznał się, że spowodował wypadek i uciekł. Przyznał się również do tego, że chcąc uniknąć odpowiedzialności, skłamał, mówiąc o kradzieży auta. No tak, zauważył Mason, a teraz doszedł pan do wniosku, że to była nieprawda. Mówi pan o tym, co mi pan powiedział, że mój samochód był zamieszany w wypadek? No, niech i tak będzie. To, co pan powiedział, było kłamstwem. Kłamstwem absolutnym i całkowitym. Jakiś człowiek o nazwisku Cathy spowodował ten wypadek. A propos, przerwał mu Mason, pan i przedstawiciel Towarzystwa Ubezpieczeniowego poszliście do młodego Finchleya i groziliście mu sądem za wyłudzenie pieniędzy pod fałszywym pretekstem. Zażądaliście też ich zwrotu. No, owszem, wy, wytłumaczyliśmy mu, że te pieniądze nie należały mu się ani z punktu widzenia prawa, ani sprawiedliwości. I co on na to powiedział? No, że pan poradził mu zatrzymać pieniądze, bo to była dobrowolna strata, wpłata, której nie można odebrać, i że pan oduczy tych agentów ubezpieczeniowych przechytrzania adwokatów. Sędzia Osborne uśmiechnął się szeroko. Tak, potwierdził Mason, ale jak pan myśli, dlaczego Pitkin przyznał się do spowodowania wypadku, kiedy w rzeczywistości wcale tego nie zrobił?
Nie wiem, odparł Argyle, chociaż chciałbym wiedzieć. Myślałem nad tym i próbowałem znaleźć odpowiedź, ale nie rozumiem tego. Zdaje się, że Pitkin był szantażystą. Bez wątpienia miał jakiś powód. Coś tam się działo w tym jego zdeprawowanym mózgu. Zwolnił go pan w sobotę o szóstej, mimo że przyznał się do spowodowania wypadku i ucieczki, zauważył Mason. No, mogę to panu wyjaśnić. Proszę bardzo, niech pan wyjaśni. No, wiedziałem o tym, że mój szofer dorabiał sobie w wolne dni i wieczory. Mówił mi kiedyś, że jest członkiem Stowarzyszenia Szoferów i że pracuje w wolne dni. Wiedziałem więc, że to ważne, żeby się nie spóźnił, zwłaszcza że szoferzy wynajmowani są wcześniej. Ja jestem człowiekiem interesu i wiem, jakbym się czuł, czekając na kierowcę, który się nie zjawia na czas. Pozwoliłem mu iść, ale nie zrobiłem tego dla niego, tylko dla jego kolegów ze stowarzyszenia. Czy nie przyszło panu na myśl, że właśnie wtedy to mogło mieć miejsce? Zapytał Mason spokojnie. A o czym pan mówi? O tym, że Pitkin był gdzieś umówiony. Miał spotkać się z kimś, dla kogo pracował piątego i zamiast odprowadzić samochód do domu osobiście, poprosił kolegę, aby to za niego zrobił, a sam od razu udał się tam, gdzie przedtem się zaangażował. Argyle zastanawiał się przez chwilę, zanim powiedział, no, być może, że właśnie tak było. Czy pan zatrudniał szoferów z tego stowarzyszenia, kiedy Pitkin miał wolne? Zapytał Mason. Nie, nigdy. Gdybym potrzebował szofera w te dni, umówiłbym się z pewnością z Pitkinem, zapłaciłbym mu dodatkowo za pracę ponad godziny. A dam teraz panu listę z piętnastoma nazwiskami. Proszę mi powiedzieć, czy zna pan któregoś z tych ludzi, panie Argyle? Poprosił Mason. A po co to wszystko? Irytował się Hamilton Burger. To może wyjaśnić, dlaczego szofer Pitkin twierdził, że spowodował wypadek, choć naprawdę nie miał z tym nic wspólnego. No, bardzo dobrze, powiedział Burger. Ja nic z tego nie rozumiem. Wydaje mi się, wysoki sądzie, że to przesłuchanie nie tylko do niczego nas nie doprowadzi, ale będziemy świadkami jeszcze jednego połowu obrońcy. No, może i tak, ale jak na razie jest to obiecujący połów, stwierdził sędzia, uśmiechając się.
No cóż, zdaje się, że pan Mason coś nawet złapał. Argyle włożył okulary, spojrzał na listę, podrapał się w głowę i powiedział: no, przejrzenie tej listy potrwa parę minut, panie Mason. Bardzo dobrze, odezwał się sędzia Osborne. Zarządzam piętnastominutową przerwę, podczas której może pan przejrzeć listę, panie Burger, i pomówić o niej ze świadkiem. Yy, ogłaszam przerwę. Sędzia Osborne wyszedł z sali. Mason wstał, przeciągnął się, ziewnął z wystudiowaną obojętnością, podszedł do porucznika Tragga i zaproponował: może odejdziemy gdzieś na bok i porozmawiamy, poruczniku? Tragg skinął głową i obaj mężczyźni odeszli na bok. No, <laughs> dziękuję za badanie Holcomba, <laughs> powiedział Tragg, uśmiechając się ukradkiem. Cały czas chełpił się, jak to wyśledził pana i zawiózł Goszena, który pana zidentyfikował, a ja nie potrafiłem tego zrobić. <laughs> Zdaje się, że po tym, co było dzisiaj w sądzie, przycichnie trochę. Ma się rozumieć. Ja nie mówię tego panu oficjalnie, tylko tak, no, między nami. Oczywiście, odpowiedział Mason, a tak w dalszym ciągu między nami, co by pan powiedział na małą przejażdżkę? A dokąd? No, do dzielnicy mieszkaniowej. Myśli pan, że mamy na to czas? No, myślę, że mamy dużo czasu. No, nie możemy tam pojechać i wrócić w ciągu piętnastu minut. No cóż, myślę, że kiedy Argyle przyjrzy się tej liście, będzie potrzebował więcej czasu niż piętnaście minut. No, Burger idzie w naszą stronę. Hamilton Burger, poruszając się z ociężałą godnością człowieka zmuszonego do porozumienia się z kimś, dla kogo czuje pogardliwą nienawiść, powiedział: czy ta lista świadków to coś ważnego, Mason? Tak, to coś bardzo ważnego. No, Argyle nic nie może powiedzieć, dopóki nie porówna jej z listą udziałowców. Mówi, że nie ma on pamięci do nazwisk, ale wydaje mu się, że prawie wszyscy z tej listy są udziałowcami jednego z jego towarzystw. Jeżeli chce pan uzyskać odpowiedź na to pytanie, trzeba by będzie odłożyć sprawę do jutra. No, to mi odpowiada, odparł Mason. No ale mnie nie odpowiada, powiedział Burger. No, chcę, żeby odpowiedział na moje pytanie, upierał się Mason. No dobrze, zgodził się Burger po chwili wahania. Odłóżmy sprawę do jutra na pana żądanie. Wytłumaczy to pan sędziemu?
Zapytał Mason. Y, dobrze, zgodził się Burger i odszedł. A więc, jeżeli pan jest gotów, poruczniku, zwrócił się Mason do Traga, ale a, weźmy może lepiej pana samochód. Niech to licho porwie. Czy pan wie, co pan robi? Zapytał Trag. No, mam nadzieję, że tak, odpowiedział Mason.